Witajcie kochani w kolejnym filmiku i to, że dzisiaj wybrałam taką kolorową bluzkę, nie jest przypadkowe, dlatego że właśnie o kolorach sobie porozmawiamy. Kiedy jakiś czas temu na Instagramie pokazywałam Wam cały plik szminek Maybelline z tej niby najnowszej kolekcji Vivids, pojawiło się dosyć sporo włos włosów też. Włosów sporo mamy, ale sporo, pojawiło się sporo głosów. Abym zrobiła dla Was taką krótką prezentację tych kolorów, żebyście mniej więcej mogły zobaczyć, jak to wygląda. Mówiąc szczerze, troszeczkę się wahałam, dlatego że jak nam pokazuje przeszłość, mój aparat nie do końca odzwierciedla te kolory tak, jakbyśmy chcieli, ale postanowiłam e, zrobić e, taki film też stosując się do takiej zasady, że będę Wam wklejała również zdjęcia e, z kolorami tych pomadek i troszeczkę sobie o tych pomadkach porozmawiamy. Szminek mam sześć i w ogóle chciałam wam powiedzieć, że znowu mnie wiercą. Cieszymy się, prawda? Ja bardzo. Szminek mamy sześć, generalnie są to bardzo fajne letnie kolory, jednakże nie wszystkie, przynajmniej mnie pasują i um, też chciałabym właśnie dlatego się do tych poszczególnych kolorów odnieść, stąd też moje e, nieumalowane usta w dzisiejszym filmie, ponieważ przez każdy z tych kolorów po kolei sobie przejdziemy. Pierwszy kolor to numer dziewięćset Pink Pop. I to jest, tak jak zresztą możecie zaobserwować, taki typowy Barbie plastikowy róż. Zupełnie, absolutnie nie mój kolor. Dodatkowo wyciąga um, też bardzo żółć z zębów. Ja swoich zębów nie mam jakichś wybitnie białych, po prostu mam to nieszczęście, że należę do osób z dosyć żółtą kością. No a jeszcze ten kolor ewidentnie ten niezbyt przyjemny żółty kolor moich zębów podkreśla. Tak więc zdecydowanie, jeżeli chodzi o kolor, nie jest to um, mój typ. Jeżeli chodzi o rozprowadzanie się tego koloru, również nie jest najlepiej. Tak więc w sumie wydaje mi się, że z tych wszystkich e, pomadek, z tych wszystkich kolorów, ten pierwszy, który Wam teraz zademonstrowałam, jest na mojej liście tak jakby najniżej i najmniej go lubię, żeby nie powiedzieć, że nie lubię go wcale. Następnym kolorem jest dziewięćset czternaście, czyli Vibrant Mandarin, czyli tak jak możecie zaobserwować, taka dosyć soczysta pomarańcza. E, lakiery, lakiery, tak, lakiery. Szminki w tym odcieniu może nie należą do moich najbardziej ulubionych, bo również wydaje mi się, że wyciągają żółć z zębów, ale mimo wszystko wygląda ona dużo lepiej niż ten plastikowy róż, który pokazałam Wam przed chwilą. I myślę, że nawet mogłabym w jakimś tam stopniu się do niej przekonać. Zresztą dużo lepiej wygląda, mm, jak ja na siebie patrzę w lustrze, niż jak to Wy ją widzicie w, w podglądzie, ale nie zapominajcie o tym, że będą również zdjęcia.
Tutaj już jeżeli chodzi o rozprowadzanie, było zupełnie inaczej, jest dużo przyjemniej i ten kolor rozkłada się równomiernie, w przeciwieństwie do tego różu, który dużo bardziej wchodził mi w załamania um, wszystkie na moich ustach. Nie oznacza to, że on w ogóle tam nie wchodzi, wchodzi, ale ma do tego zdecydowanie dużo mniejszą tendencję. Kolejnym odcieniem jest dziewięćset dwa Fuchsia Flash, który wiele z Was myślało, że będzie moim ulubieńcem z całej szóstki, jednakże nie. Pomimo nazwy, która sugerowałaby, że należy on do ewidentnych faworytów, jeżeli chodzi o pomadki w moim przypadku, niestety okazuje się, że kolor przynajmniej mnie wydaje się jeszcze troszeczkę zbyt plastikowy. On jest dużo lepszy niż oczywiście ten Pink Pop, ponieważ jest ciemniejszy, ale mimo wszystko mam wrażenie, że to nie jest mój kolor. Jeżeli chodzi o fuksję, lubię te takie dużo ciemniejsze, bardziej nasycone. Um, Ta nie jest zła, ale to nie jest do końca mój kolor. Jeżeli chodzi o rozprowadzanie, tutaj jest już wszystko w porządku. Kolor rozprowadza się równomiernie, więc nie mam z nią absolutnie żadnego problemu, ale po prostu nie jest to do końca mój kolor. Czwartym odcieniem jest dziewięćset szesnaście Neon Red. I to jest odcień, jeżeli o mnie chodzi, w którym pokładałam dosyć duże nadzieje i nie zawiodłam się. Jest to czerwień, ale taka dosyć pomidorowa i tutaj pomimo tych właśnie pomidorowych, pomarańczowych tonów, absolutnie w ogóle mi to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, bardzo się w niej dobrze czuję i bardzo mi się podoba. W przypadku czerwonych pomadek bardzo często jest tak, że musimy je używać z konturówkami. Ona należy do tych, do których konturówka absolutnie nie jest Wam niezbędna, a i tak będzie fajnie wyglądać, bo bardzo ładnie się rozprowadza. I pomimo, że oczywiście jak przy każdym mocnym kolorze potrzebujemy troszeczkę więcej precyzji, oczywiście nie sugerowałabym nakładania jej bez lusterka, to mimo wszystko nie jest to jakaś taka pomadka, która em, będzie nam się bardzo ciężko nakładać. Będzie po prostu wyglądała w każdym momencie naturalnie i mnie bardzo, bardzo się podoba. Przedostatnim odcieniem jest dziewięćset dziesięć Shocking Coral. I powiem Wam, że w tym odcieniu czuję się fenomenalnie. Jest to taka idealna dawka, jeżeli chodzi o połączenie różu i pomarańczu. I tutaj, no, myślę, że jest to idealny koralowy odcień dla mnie. Nie wiem, czy Wy to widzicie tak dobrze jak ja, ale ja się naprawdę czuję w nim fantastycznie. E, nakładanie w tym przypadku również jest bezbłędne i bardzo przyjemne. Wszystkie te pomadki mają taki dosyć przyjemny, ale nie nachalny zapach. To też myślę, że jest dużym atutem, jeżeli chodzi o aplikację, bo nie wiem jak Wy, ale ja tam lubię, jak pomadka jakoś tam przyjemnie, ale może nie bardzo intensywnie pachnie. Tak więc przedostatni Shocking Coral zdecydowanie jeden z moich ulubieńców. No i na koniec moja absolutna faworytka, czyli dziewięćset cztery Vivid Rose. Pomimo tej nazwy, która sugerowałaby, że nie polubimy się za bardzo, bo jak wiecie, że E, jak wiecie, różane zapachy nie są moimi ulubionymi, ale tu nie o zapach chodzi, ale o kolor. To jest właśnie idealna dawka fuksji, którą ja lubię. Jest dużo ciemniejsza um, od tej Fuchsia Flash, którą pokazywałam Wam wcześniej i zdecydowanie dużo ładniej kolor zębów przy niej wygląda, nie jest aż taki zżółkły. Zdecydowanie dużo lepiej się prezentuje, tak więc to jest moja faworytka, jeżeli chodzi o cały ten, um, całą tą e, paletę barw, jeżeli chodzi o serię Vivids. E, tą kolejność, w jakiej ja Wam pokazałam te szminki, e, bo nie powiedziałam tego na początku, to jest od najmniej ulubionej do najbardziej ulubionej, więc możecie sobie teraz mniej więcej wyobrazić, które z tych kolorów um, zdecydowanie ze mną zostaną i na pewno będą to pierwsze trzy, znaczy w zasadzie ostatnie trzy, czyli te, które pokazywałam Wam teraz niedawno. Jeżeli chodzi jeszcze o ostatni punkt, który na pewno mogę skomentować, czyli trwałość tych szminek, to mogę się wypowiedzieć tylko na podstawie w zasadzie tych dwóch ostatnich, czyli Shocking Coral i tej Vivid Rose, dlatego że to je najbardziej nosiłam na zewnątrz. Neon Red testowałam w zasadzie tylko w domu, więc ciężko mi jest wypowiedzieć się na temat jej trwałości. Jeżeli chodzi natomiast o te pozostałe dwie, zdecydowanie ja jestem zadowolona, utrzymują się po kilka godzin. Oczywiście ja, ponieważ dużo mówię, też w międzyczasie, e, oczywiście jak jestem w pracy, no to zdarza się jakiś e, posiłek, więc tutaj wtedy one posiłku, ona tak całkowicie nie przetrwa, troszeczkę się zjada, ale jeżeli chodzi o sam dzień, spokojnie kilka godzin od rana do połowy dnia wygląda wyśmienicie, potem wystarczy ją troszeczkę poprawić i też nie jest źle. Dajcie mi znać, czy taki film i taka forma filmu, gdzie ja na sobie konkretnie pokazuję Wam kolory pomadek, Wam się podobała. Jeżeli tak, to poproszę o kciuki w górę na zachętę jak zawsze i zachęcam Was do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby być wszystkimi moimi filmami na bieżąco. Odwiedźcie też wszystkie linki, które zostawiam Wam na dole. I dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia już następnym razem.